Masz, kurwa, odklejona, ja pierdolę, ty. Okej? <laughs> Rozumiesz? Bo drogi odcinek, bo rozumiesz, ma problem z tym
Kurwa.
In
seksizm, kobiety są dyskryminowane, ponieważ droga jest odśnieżona, a nie chodnik, kurwa, rozumiesz? Bo ona jest, kurwa, tak oderwana, że nie rozumie, że ważniejsze jest, żeby, kurwa, ulica była odśnieżona, bo samochód wpadnie w poślizg i to, że ty zapierdalasz po odśnieżonym chodniku, nic ci nie da, jak w ciebie samochód się wpierdoli.
No kurwa debil.
Ważniejsze jest bezpieczeństwo na drodze, jest większa prędkość, a ona jest, kurwa, tak odklejona, że nie ogarnia tego. Rozumiesz? No ona jest niedorzeczna, no po prostu jakoś upośledzona ta, ta, ta osoba jest. Jak najdalej od kogoś takiego, ludzie. Jak najdalej od takich ludzi jak ta baba. Odklejony femi, jak najdalej, rozumiesz? Lepiej, żebyś nie miał styczności z kimś takim. Takie osoby, takie kobiety są największym problemem. To jest największe raczysko, jakie chodzi po tej planecie. Rozumiesz? To przez takie baby faceci nie chcą mieć nic wspólnego z kobietami jakimikolwiek. O, przez takie.
Dzień dobry, man. Kurwa.
rest in peace.
No. No tak w skrócie, no bo, bo, bo chodnik jej nie odśnieżony. Przecież to, to, to tutaj ma, no, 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 no tu to po prostu odlepiona już kompletnie, no. <laughs> Już na ten ciężarek wyklucza kobiety.
Serduszka dla donatora.
No po prostu, kurwa, ty, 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 ty. Czy można być większym świrem? Ona żeruje na tych idiotach, którzy to łykają. Ciekawe, czy ma jakieś Patronite'a, czy inne gówno i pięć tysięcy tam zgarnia za, na takich debilach, którzy kurwa lajkują coś takiego. I o, masz rację, zgadzam się. Dzielna, silna, niezależna kobieta.
Serduszka dla donatora.
Nie zaleca się.
A ty, kobieto, jeśli chcesz gdzieś związać się z jakimś facetem, to jak najdalej od, taki, od, od tego feministycznego gówna. Jak najdalej od tego raczyska. Bo to takie raczysko sprawia, że jest coraz więcej gówna po prostu. Chcesz, chcesz mieć faceta wysokiej jakości? To zainteresuj się, co, co mu się podoba. Czego on oczekuje od kobiety. Nie oczekuje twojej niezależności, chuj wie czego. Tylko żebyś była w miarę ogarnięta, nie odlepiona jak ta.
Kurwa.
Żebyś była aparycyjnie zdatna.
Rest
Tentagesić się, żebyś chciała. I w sumie wszystko. I czasami pogadać.
peace.
On, facet nie ma jakichś niesamowitych wymagań aż takich. Bylebyś nie była odlepiona.
Ona, niech ona zapierdala i zębami od, od, odśnieża ten chodnik. Po prostu. Jak jej tak źle, kurwa, że jej zaśnieżyło. Niech, niech zapierdziela zębami. Żryj dupą. Wiesz, masz, jest tak rozgrzaną dupę masz, że rozmrozisz cały ten kurwa śnieg. Nie podoba się, że zaśnieżone? Bierz łopatę i zapierdalaj. A nie stoisz przy słupie, jak latarnica. Ona kurwa posty na Instagrama wrzuca. Za łopatę do roboty.